Święty Ojciec Stanisław Papczyński naucza: po prostu bezbożnym i bez serca jest ten, kto nie wzrusza się mękami zmarłych cierpiących w czyśćcu i nie niesie im pomocy, choć może to czynić. A co powiedzieć, że będziemy mieli w niebie tylu patronów i pomocników, ilu tam dzięki naszemu staraniu przeprowadzimy z pieca czyśćcowego? Nowenna za zmarłych, dzień ósmy, za zapomnianych przez ludzi. Papież Franciszek powiedział: pamiętajmy o ofiarach wojen i przemocy, o tak wielu maluczkich świata unicestwionych przez głód i nędzę. Pamiętajmy o tych bezimiennych, którzy spoczywają we wspólnych grobach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, chociaż łatwiej się modlić za tych, których znałem, dziś chcę Ci powierzyć osoby nie tylko mi nieznane, ale także te, które nie mają nikogo bliskiego, kto by o nich pamiętał. Choć te dusze w oczach ludzkich są zapomniane, to jednak w Twoich oczach są ważne i cenne. Ty każdą z nich znasz po imieniu i każdą wezwałeś osobiście do siebie. Stając do tej modlitwy, proszę Cię o miłość do wszystkich maluczkich i zapomnianych przez świat. Mocą tej miłości powierzam Ci zmarłe dzieci i ludzi młodych, polecam bezdomnych, starców, zapomnianych przez bliskich. Oddaję ubogich i chorych, którzy za swojego życia byli uważani za ciężar dla innych. Wspominam bezimienne ofiary wszystkich kataklizmów i wojen. Przebacz im wszystkie grzechy, nazwij nowym imieniem i przyjmij ich wszystkich do swojej chwały jako umiłowanych synów i córki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty Ojcze Stanisławie, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.